Szanowni Państwo, chciałem poinformować, że dziś zwróciłem się z pismem do marszałka Sejmu i marszałka Senatu, do marszałka Kuchcińskiego i marszałka Karczewskiego o podjęcie natychmiastowej interwencji na rzecz uwolnienia trzech liderów białoruskiej opozycji, którzy w trakcie weekendu zostali skazani na 15 dni aresztu. Chcę podkreślić, że wszyscy trzej opozycjoniści zostali na przyszły tydzień zaproszeni przez Sejmową Komisję Spraw Zagranicznych do uczestnictwa w jej posiedzeniu i o ile nie zostaną uwolnieni, nie będą mogli wziąć w niej udziału. To jest oczywiście kolejna katastrofa dyplomacji PiS-u. Miało być na wschodzie ocieplenie, miało być w relacjach z Białorusią normalnie, miało nie być więźniów politycznych. Niestety od weekendu mamy już więźniów politycznych na Białorusi. Mamy dzisiaj zapowiedziane kilkanaście rozpraw zatrzymanych po protestach weekendowych dziennikarzy, działaczy ruchów praw obrony człowieka i przedstawicieli białoruskiej opozycji. Wzywam szczególnie marszałka Karczewskiego, który był uprzejmy nazwać prezydenta Białorusi ciepłym człowiekiem, aby wykorzystał swoje szczególne relacje i doprowadził do niezwłocznego uwolnienia Anatola Labiedźki, Jurija Hubarewicza i Witalija Rymaszeuskiego, liderów ruchu Za Wolność, Zjednoczonej Partii Obywatelskiej i Białoruskiej Chrześcijańskiej Demokracji. Tego od nich oczekujemy, podjęcia niezwłocznych działań. Nie może być tak, że podczas gdy na Białorusi ludzie znowu siedzą w więzieniach, Polska będzie nadal epatować kontaktami z prezydentem Łukaszenką. Oczekujemy stanowczych działań, oczekujemy tego, że zostanie podjęta niezwłoczna i skuteczna interwencja.
Szanowni Państwo, w tę interwencję włączyć się oczywiście powinna polska dyplomacja, również minister Waszczykowski, który kilkakrotnie mówił o tym, że współpraca z Białorusią, ocieplenie stosunków z Białorusią jest jednym z priorytetowych celów polskiej dyplomacji. To jest test, czas na sprawdzenie tego, czy te bliskie kontakty ministra Waszczykowskiego z władzami Białorusi przyniosą efekty, czy nie. Czy represje wobec opozycjonistów białoruskich zostaną powstrzymane, czy też nie? Czy goście polskiego Sejmu, goście z Białorusi będą mogli dojechać na posiedzenie komisji w Sejmie, czy też zostaną nadal w białoruskim areszcie? Panie ministrze Waszczykowski, oczekujemy na pilną interwencję u pana kolegów z Białorusi.
Ja jeszcze chciałem, prezentując te dwa pisma, chciałem osobiście zwrócić się do marszałka Kuchcińskiego i marszałka Karczewskiego, którzy wielokrotnie podkreślali znakomite relacje ze stroną oficjalną białoruską, aby wykorzystali te swoje ekskluzywne relacje do uwolnienia niewinnie uwięzionych opozycjonistów białoruskich. Panie marszałku Karczewski, pora wracać do Mińska i wypuścić na wolność trzech opozycjonistów białoruskich.